Szczęść Boże! A właściwie w tym przypadku dzień dobry. Bo sytuacja, w jakiej się znalazłem podczas tworzenia mapy, praktycznie nie daje nic dla Boga. Właściwie Bóg nam nic nie daje. Ale to dlaczego? Z moim przyjacielem próbujemy od paru miesięcy stworzyć mapę z muzyką z Murder Drones. Niestety, jedyne, co się udało, to dostać jakiegoś banana nie ugrając jakieś 5 razy. Skasowali nam konto jakieś 5 razy, dosłownie. Raz tylko coś próbowaliśmy odzyskać, ale już nie mogliśmy stworzyć muzyki. I tu się pojawił praktycznie problem. Ale dlaczego mówię o tym? No dlatego, że walka ze stroną, która, no cóż, nie, która jest sterowana przez najbardziej upośledzony AI na świecie. Mówię upośledzone, ponieważ AI w dzisiejszych czasach staje, no cóż, można by było robić do niego tylko coś takiego. A, ponieważ nie jest naszą przyszłością. A szczególnie, że chcemy dodać jakąś muzykę na stronę, która istnieje od 2008 roku. Ma prawie tyle samo lat co YouTube, a są dosłownie sterowane tak samo jak ten. Są dosłownie sterowane AI. Naprawdę, dramat. Jeszcze bardziej sytuację jeszcze bardziej pogarsza ten próba dlatego, bo próbujemy zrobić tak, by muzyka nie nadawała się do zbanowania przez durne prawa autorskie. Ale okazuje się, że program, w jakim montujemy, jest chyba tworzony przez EA, czyli ludzi, którzy stworzyli Need for Speeda. Oczywiście tego nowszego, nie tego starszego, na przykład Most Wanted czy innych takich. Tylko Need for Speed na przykład z 2013 roku. I dosłownie dzieje się coś takiego, że jak tylko chcemy sobie dać muzykę i ją zrobić tak, by nie wchodziła pod prawa autorskie, to nie. Nie da się, bo trzeba zapłacić za wersję standard. Bo akurat CapCut musiał coś zepsuć, teraz połowa rzeczy, a właściwie 90% nie jest ani trochę za darmo. Trzeba 10% wykorzystać tylko, bo reszta to już tylko płacenie. Wersja standard to jest naprawdę bezużyteczna rzecz.
Więc po prostu walczyłem z moim przyjacielem tyle, ile wlezie. Chociaż mam wrażenie, że nie wyjdziemy z tego zwycięsko i trzeba będzie się pogodzić z faktem, że mapa nie powstanie. Nie dam wam wiele faktów na temat tej mapy, bo to będzie dam tylko jeden ten fakt, że to będzie top 1. I tylko tyle. Kolejnym faktem jest to, że ja już nawet nie mogę pokazywać wam zwiastunów różnych map w Geometry Dash, których nie ma muzyki na Newgrounds, bo Geometry Dash jest w pełni kompatybilny z Newgrounds. Bardzo genialnie RobTop. Sprytnie. Tylko mogłeś bardziej to skompatybilnić z na przykład Spotify'em. Chociaż w sumie to z drugiej strony nie byłby dobry pomysł, ale Newgrounds to też jest prawie to samo co Spotify, tylko mam większą, praktycznie identyczną ilość muzyk, które nie są standardowe. To jest praktycznie irytujące. Chcesz włożyć jakiś, nie wiem, jakiś filmik. Na przykład, nie, fu, nie filmik. I chcesz włożyć jakąś muzykę, nie możesz, bo ci AI zablokuje prawa do muzyki, zbanują ci konto na parę miesięcy, odblokują i nie będziesz mógł tworzyć muzyki. Dosłownie tak samo jest z YouTube'em. Tylko że pod tym kątem Newgrounds jest gorsze, bo oni dosłownie pierwszą nutę, tak jak jaka to melodia, robią w ten sposób, że zgadują najpierw pierwszą nutę, a potem już na badę idzie. Niby jak? Jak AI to robi? Powiedzcie mi. To jest dramat. Jak niby to się dzieje? Przecież ja ledwo potrafię rozpoznać muzykę od razu, ale to dopiero AI. Chociaż to już wszystko potrafi. To już będzie nasza, no cóż, niedorobiona przyszłość. Będziemy się męczyć z tym faktem dalej. Póki co jest to na tyle z walki. I na razie. Dzięki za ten. Bardzo dziękuję za wysłuchanie historii, którą wam nic do życia nie wniesie. Po prostu the more you know.